Wiem. Mamy złapanego Kacpra w klubie tańczenia muzyki. A! Jak to się za bardzo szaleje.
On czasami Ja się.
Fajną ma czapeczkę.
Ej, ej, nie, to się nie tak trzyma, trzymaj. To się tak robi.
No dobra. Bejbi Sajmonek tak tańczy. Łepy ten Nie ciebie. Tak. Mogę?
I co wyszło?
Zakończyli go obejrzymy, okej?
Nie.
Co? Powiedz.
Co? Mówię?
Co powiedz.
Uciecia.
Powiedz.
Nie wiem.
Super.
Nic nie powiedziałam tak. Ty. Budaja!
Tata, no nie, to jest nie. Ale tak ja.
Jest to nasza szkoła, widzowie.
Teraz nasza szkoła. Numer osiemdziesiąt albo dziesięć, sam, sam już nie wiem.
No ale, ale ósmoklasisty mogą nagrywać, a my...
Chyba dziesięć. Ale w dupie, no to mam.
<laughs> Dobra, ja idę do...
Dobra, ja idę nagrywać, jak jesteśmy ósmoklasistami, nie?
Do Ale wiesz, że mamy dziewięć lat.
Przypominam. No, nie, nie, Excel się, mam dziewiętnaście lat.
<laughs>
Idziemy wtedy do tajnego schowka z kamerę drugą kamerą.
Tak na pewno. Nie. Dlaczego? A wiecie, że to? Dlaczego mówię na moją bazę? Bo popatrz, bo to jest mój pokój.
No.
Dlatego mówię, to, że to jest, to jest mój pokój.
Tak?
Dlatego, że to moja baza jest, bo to jest moja baza.
Ja mam tam, ja mam tu pokój. Ja mam tutaj operę.
Dobra, idźmy.
Ale to tylko ja mogę. Nie, to jest mój pokój.
Nie, to mój. A to, to, to Kaspra.
No właśnie, to...
To Kaspra, Mati to Kaspra. Pokój. Niestety.
Ale ja gdzie ja mam pokój?
Ty nie, ty nie masz. Trzymasz.
Ja mam pokój.
Eee.
Nie.
Ała. Kurna, ała.
Ale nie no, to jak tam jest, tu jest chyba, że nie jest.
Le.
To jest pokój. To jest. Ja wiem, tu się pokój. A tu jest mój. No jest. No Ej, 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 Mati?
Wiecie dlaczego, że to Kaspra pokój, bo tu pił żubra.
Ej, nie.
Nie, bo widzisz, to jest zagrożone, czyli tu się kończy mojego pokój, może tam. Tu jest mój.
Tak, fajnie, ale mogę jechać. W sumie nie, ale powoli.
No, a to wy teraz. I się tam nie chce.
Ja, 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 ja mam to okienko, mam... Ej, nie, ja chciałem tutaj dla tych. Dla...
Bo a ty wiecie, że tu moja baza i mogę zrobić coś takiego.
Chodź, wejdź, wejdź z kamery tutaj, zrobić dół do mojego pokoju.
No.
Ja mogę sterować. Nie. Tutaj mam machinerię, bardzo trudno to zrobić.
Mm, le.
Ej, ty,
Ale mam wstęp do twojego pokoju?
Tak.
Dzięki. A ja nie wiem, on ma w sumie.
Mam.
Ja tu sobie, ja tu sobie jeżdżę.
A, a Kuba gdzie ma pokój?
Nie wiem, w sumie. Tu jedziemy. O!
Tu widzicie?
No i tutaj możemy ruszać, mamy bardzo dużo przycisków.
Na przykład ten. Tu, tu! Nie wygłupiajmy się.
Nie, to nie stanę.
Dobra, jedziemy.
Ja tutaj mam sterowanie.
Mi się wydawało, ale mi się wydawało, albo coś tam było.
Ja to steruję.
Mati, zatrzymaj się, puszczamy się.
Steruję. Ale ja to nie tramwaj.
A...
Nie lubię
Statek kosmiczny.
To nie był statek kosmiczny latający w kosmosie, zatrzymaj się.
Ała, a mać. Mati, pomożesz?
Strzelają kosmici.
Mati, pomóż!
Ej,
Nie, bo mi tak boli, ała. Aż zerwałem sobie.
Dobra, ja idę do części.
pokój dla kosmitów jest w tej wieży prądowej.
Ja idę tutaj do części.
Nie, nie, to jest mój pokój.
Wiem.
O, to jest mój.
Ja idę do części tej.
Dobra, ja też do części serwera.
A co robicie? Mati, podtrzymasz?
O,
Tak przechodzi Ksawery. Takie malutkie przejście.
to jest nasza roślinka, co nie?
Nie.
To nie, to jest nasza roślinka.
Co? Nie, bo to mój pokój.
Tak.
Tutaj jest schowek na patyki.
No. I się nagrywa pięć minut.
Tak.
A my nadal to robimy.
Tu właśnie, tu właśnie przejście z klasy druga B. Tu cały
Ja to zauważyłem.
Wiecie, że to kiedyś była bariera?
Wiem.
Że zamykało się drzwi tak. Ciu.
Tak, był taki dziwny, chciałbym przychodzić. A tam jest taką metalową klatkę z kamieniami.
A. Teraz
To się już nagrywa pięć minut. Widzowie, to jest najdłuższy film. Do zobaczenia. Widzimy się na kolejnym filmie.
Dawajcie masę całą.
Tak?
Dawajcie całą masę.
Kurwa, widzowie, kończymy. trzy, dwa, jeden, zero.
Elo!